O, Patryk.
Dokąd to się wybierasz?
Ja tylko...
Nie, wcale nie. Pójdziesz do tłustego kraba i weźmiesz tę pracę.
Nie mogę, nie widzisz? Nie jestem jej godzien.
Czyje pierwsze słowa brzmiały, co mogę państwu podać?
Chyba moje.
Kto zrobił szpachelkę z wykałaczek w 5 minut?
No ja.
Kto jest? Kto jest? I kto jest żółtym dziurawym sześcianem?
Jam jest!
Kto jest gotów?
Jestem gotów!
Kto jest gotów?
Jestem gotów!
Kto jest gotów?
Jestem gotów!
Dzień dobry.
No tak.
Witam szanownego pana. Czy chciałby pan puścić bańkę?
Ile to kosztuje?
25 centów.
Brzmi rozsądnie. O. Pożycz mi 25 centów.
Jasne, Patryku.
O, proszę bardzo.
Dziękuję.
Au, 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 au.
La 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 la. A chyba ją złapałem. Cześć, Patryk.
Cześć, SpongeBob. I co teraz zrobisz?
Chyba muszę się wprowadzić do mamy i taty.
Mama i tata.
Nie, zaraz, zaraz, wcale nie musisz. Zbudujemy ci nowy dom.
Nie umiemy budować domów.
A co w tym trudnego? Ja swój zbudowałem własnymi rękami.
No dobra, Patryk, bierzmy się do roboty!
Au! Au! Au!
Gotowe.
Tak! No, i co powiesz?
Sam bym w nim zamieszkał.
Naprawdę?
No.
Jedna sypialnia.
A niech mnie.
Och, wygląda na to, że jednak musimy wracać do rodziców.
Nie możesz wrócić do swoich rodziców. Kiedy moi wykopali mnie z domu, postanowiłem nie wracać. Czekaj, możecie z Gacusiem zamieszkać u mnie.
Byłoby świetnie!
Tak, będzie wspaniale. Dobranoc, SpongeBob.
O, dobranoc, Patryk. Dobranoc, Gacuś.
O!
Co? Co jest?
O! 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 O!
Ech.
To pająk! Pająk! Zdejmij go!
Patryk! Au!
Zdejmij go ze mnie!
Przestań! Au! Obudź się!
Zdejmij go!
Patryk! Au! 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 To ja! Bob!
Błagam!
SpongeBob! Bob! Bob!
Pająk! Pająk, pająk, pająk! Zdejmij go! Pająk, pająk! Zdejmij, zdejmij! Pająk!
Na patrol! Idę na patrol! Idę na patrol! O! Wandal! Kolejna zbrodnia! Truskawki! Muszę działać! Patryk! Patryk! Patryk!
Mój lodzik żyje!
Patryk, tu na dole!
O, SpongeBob, to ty!
Patryk, chodź tutaj!
SpongeBob! SpongeBob!
Jestem tutaj.
<laughs> Śmiesznie wyglądasz. Cześć, SpongeBob.
Mów do mnie, dyżurny!
Wybacz, panie władzo.
Wybacz, nie wystarczy, Patryk! Popełniłeś zbrodnię i pójdziesz ze mną!
Zbrodnie? Jestem taki niedobry! <laughs>
Najnowsze wiadomości! Maniak atakuje w Bikini Dolnym! Miasto sparaliżował strach!
Macie to. Nasyćcie się wiedzą, przyjaciele.
Najnowsze wiadomości!
Jakiś maniak jest w Bikini Dolnym. Kraksa i włamanie! Kogo ten maniak przestraszy się bardziej niż mnie?
Samego dyżurnego!
Ale sam nie podołam tej misji. Patryk, jesteś gotów porzucić ścieżkę zbrodni?
Ja chcę być dobry! <laughs>
Musimy ci dać jakiś symbol władzy. Świetnie. Nasze zadanie to złapać tego maniaka i zaprowadzić przed sąd. Ale jak to zrobić? Słuchaj, zastępco, byłeś przestępcą. Co ty byś zrobił?
Poszedłbym na lody.
Dobra, co teraz? To nic nie daje. Musimy zrobić coś innego. Zrobimy coś z walkie-talkie! A teraz obowiązek wzywa. Dobra, zastępco, pójdę w tę stronę, ty pójdziesz w tamtą stronę. Brać go!
Pośpiesz się! Może z tym jakoś usnę.
Hej, SpongeBob!
Co jest, Patryk? Nie widzisz, że próbuję usnąć?
Słyszałem, że jutro wybierasz się na księżyc i postanowiłem, że coś ci przyniosę.
Prezent?
Nie, ale SpongeBob, czy ta rakieta jest odporna na kosmitów?
Nie ma kosmitów, Patryk. Spytaj Sandy.
No cóż, to pewnie nie potrzebujecie tego super sprayu przeciw kosmitom.
Spray na kosmitów? Pokaż mi to. Nowy antykosmitowy spray do okien. Nie działa na włamywaczy. Chyba masz rację, Patryk. Lepiej potraktujmy nim okna.
Ależ ona wielka, SpongeBob.
Ta, robi niezłe wrażenie.
No chodź!
Przyszliśmy tylko spryskać okna, Patryk.
Jej, jak myślisz, którędy wchodzimy?
Nie wchodzimy, tylko pryskamy. Te okna.
Otworzyłem ją, SpongeBob! Idziesz? Niech to morski koń kopnie, to musi być sterownia.
Tak, tylko niczego nie dotykaj.
Patrz! Wygrywam!
Patryk, zostaw to! Patryk, przestań! Nie możemy się tu kręcić. To jest rakieta Sandy, a nie jakiś plac zabaw.
Ha, ha, ha! Wygrałem! Tak, rekord!
Hej, Patryk, a o co chodzi w tej grze?
Uhuhu! Nie wiem. Sprawdzimy, do czego to jest.
Myślę, że nie powie...
Lubię rakiety. Więcej! Ale jesteś pewien, że chcesz mi dać ten majonez?
Jest cały dla ciebie.
<laughs> I stare książki telefoniczne.
Są twoje, przyjacielu. Patryk, jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę ci dać.
Stara niezawodna.
O, stara niezawodna!
Patryk! Patryk, Patryk, Patryk! Co to tlen? Poznałem pewną dziewczynę. Ona nosi hełm pełen tlenu.
Myślisz, że ona tleni sobie włosy?
No być może.
To tylko taka moda. Jeśli też chcesz być modny, podnieś mały palec, o tak. Im wyżej podniesiesz, tym będziesz modniejszy.
O tak?
Wyżej.
Może tak?
Teraz jest modnie. Powinni cię nazywać SpongeBob Modnoporty. Pamiętaj, myśli ponure, palec w górę. Dasz sobie radę, SpongeBob. Będę blisko.
Dzięki, stary. Jedna bańkownica, gotowa i namydlona.
Uuu.
Lekcje 25 centów.
Może chciałbyś wziąć kilka lekcji. Tylko 25 centów.
Aha, bardzo chętnie. Hej, pożyczysz mi jeszcze 25 centów? Dzięki.
Dobra, Patryk, najważniejsza jest technika. Najpierw stajesz tak. Potem obroty stop. Trzy wyrzuty w bok. Raz, dwa, trzy. Potem wypchnij biodra. Stań na prawej nodze, nie zapominaj! A teraz czas na krążenia bioder. Tak, kręć bioderkami. Potem robisz tak, i tak, i tak, i tak, i tak, i tak, i tak. A teraz...
Uuu. O!
Skalmar!
Halo?
Cześć, Patryk. On wrócił. Musimy sprawić, by powitali go jego najbliżsi przyjaciele.
Wspaniale! Znamy ich?
To my! Naprzód! Stęskniłeś się?
Zapraszam. Świetnie wyglądasz.
Chętniej zjem z tobą niż z tym głupkiem. Co jest grane? Nie usiądę obok tego maniaka!
Ja też nie! To była pułapka!
Sądziłem, że jesteście moimi przyjaciółmi.
Jestem twoim przyjacielem przecież.
Świetnie. Może trochę wody gazowanej?
Jasne, proszę. Dzięki, stary.
Może trochę dla przyjaciela.
Dzięki, przyjacielu.
Teraz nalej mi, stary.
Proszę jeszcze trochę.
A ja wciąż nie dostałem.
Bardzo proszę. Skalmar!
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 Ej, Skalmar! Ej, Skalmar!
Patryk, masz pełną szklankę.
Ach tak.
Skalmar!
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 Wybaczcie, chłopcy, syfon się skończył, ale zaraz przyniosę nowy. Posiedźcie sobie tu i pogadajcie.
Chyba powinienem się stąd oddalić. Co za niespodzianka! To ja ich zaprosiłem i ja zostawiłem ich samych. No, Skalmar, czego dziś się nauczyłeś?
Wiesz co, Skalmar?
Teraz SpongeBob jest moim przyjacielem.
Świetnie, a teraz już idźcie.
Nie chcesz, żebyśmy ci pomogli sprzątać?
Nie! Wynocha!
On jest zazdrosny.
To żałosne. SpongeBob, odbiór! SpongeBob, odbiór!
Słyszę cię, Patryk, odbiór.
Ja już nie chcę dłużej być policjantem! Boję się!
Zbierzcie się do kupy, zastępco.
<laughs> Ja chcę do domu!
Żółtodziób. No dobra, już do ciebie jadę.
Szybciej, SpongeBob, zanim zrobi się ciemno.
Włącz swoją syrenę, zaraz będę.
Wiu, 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 wiu. O, wiu, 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 wiu! SpongeBob, ja go widzę!
Gdzie on jest, Patryk?
Jest przy skrzyżowaniu muszli i korali.
Ja też tu jestem. Musi być gdzieś blisko, ale go nie widzę. Co robi?
O, on po prostu stoi. Maniakalnie! Uciekaj stamtąd, SpongeBob! To okrzyk maniaka! Będzie atakował! To jakiś szaleniec! Uciekaj! Schowaj się za tym budynkiem! Nie! On też tam pobiegł! Szybciej! Schowaj się za znakiem! Nie, czekaj! Ten maniak właśnie się tam schował! Szybko, wbiegnij pod latarnię! Nie, stój! On tam jest! Uciekaj stamtąd! Pan, bo...
Powtórzcie, zastępco.
Ten maniak ukrył się w skrzynce!
Jesteś w mojej prywatnej kopule tlenowej. To miejsce jest najbardziej suche, czyste i najlepiej dotlenione w całym morzu. O, a tam jest fontanna. To jest mój dąb. Produkuje bardzo dużo tlenu. Kopuła jest z najmocniejszych polimerów, tak naukowcy mówią na plastik. Czy to nie zabawne? I wiesz co? Niełatwo było tu zamieszkać. Najpierw musiałam znaleźć wielką łódź. A potem urządziłam się tu jak w domu. Dzięki temu młynkowi utrzymuję się w świetnej formie. Zapomniałabym! Chodźmy na herbatkę! Hej! Ha! Ha!
Palec! Palec!
Czekajcie! Nie potrzebuję ich! Bzyk, bzyk, bzyk. Bzyk, bzyk, bzyk.
I ściągnął spodnie.
Daję mu tydzień.
A ja 11 minut.
Patryk sam!
SpongeBob, tu gwiazda szeryfa, odbiór.
Czego chcesz, Patryk?
Mam dla ciebie niespodziankę.
Daj spokój, nie jestem w nastroju.
Wyłaź z łóżka.
Dobra, jak chcesz. No i co teraz?
W garderobie masz niespodziankę.
W porządku, stoję przed nią.
Słuchaj uważnie, co jest jednocześnie różowe i kanciaste.
Pojęcia nie mam.
Patryk Kanciastoporty!
Aha! Teraz już wszystko rozumiem! Muszę być SpongeBobem na opak, będąc...
Skalmarem.
Ej! Nie może być dwóch skalmarów! Tak! Nareszcie! Juhu! To skalmar, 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 skalmar!
Zaraz! Nie wystarczy wyglądać jak skalmar, żeby nim być.
Musisz się zachowywać jak on. Rany, o rany, nienawidzę grać na klarnecie. Ćwiczę i ćwiczę całymi dniami i wcale nie idzie mi lepiej.
Twoja kolej.
Dobrze. To skalmar, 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 skalmar.
To skalmar, to skalmar, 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 skalmar.
Proszę przodem, panie Skalmar.
Dziękuję bardzo, panie Skalmar.
Nie ma za co, panie Skalmar.
Ja chcę wody!
Nie, SpongeBob, nie, nie, nie! Stój! Palec! Palec!
Jestem leszczem!
Nie możesz teraz wyjść! Wszystko zepsujesz!
Tlen nie jest dobry, Patryku! Tlen nie jest dobry!
Po prostu się wstydzisz. Nie martw się, stary. Dobrze ci idzie. <laughs> Nie pozwolę ci się poddać. <laughs> Co za straszne miejsce! Tutaj nie ma wody!
Próbowałem cię ostrzec!
Musimy się stąd wydostać!
Kręcisz nie w tę stronę!
Na pomoc! Niech ktoś nas stąd wypuści!
No to zapraszam. Będzie ci smakować. Proszę, to powinno pomóc. Jeśli potrzebowałeś wody, czemu nie powiedziałeś? Proponuję toast. Za naszą przyjaźń. Jedną sekundę. Mam nadzieję, że obaj lubicie mocną. Do dna! Proszę, Patryk, zjedz kraboburgera. Tam jest Patryk, twoja kolej.
Dziękuję, Sandy. Chętnie go zjem. Weź burgera. Szkoda, że SpongeBoba tu nie ma. To jego ulubione. Bardzo bym chciał, żeby wrócił. Weź kęsa. Nie potrafię! SpongeBob, wracaj!
Patryk, ja nie wracam.
Ja tęsknię! Sandy też tęskni! Nawet Skalmar się stęsknił!
Jestem tu szczęśliwy. To teraz mój dom.
SpongeBob!
Czołem wszystkim, wróciłem! Chyba zaczynam załapywać.
Patryk, co ty wyrabiasz?
Jeśli nie mogę mieć przyjaciela, to będę miał chociaż trofeum. Ładny wybrałem dla ciebie słoiczek.
Patryk, idź sobie! Ja jestem meduzą!
Widzę, gdzie jesteś! Wciąż cię widzę! Będziesz stał na mojej szafce! Przyjaciel na wieki, SpongeBob! Teraz cię mam, SpongeBob!
Patryk, nie!
No dobrze! Jeżeli właśnie tego chcesz, życzę ci szczęścia!